Zrobię już herbatę, bo już jest mało.
Zaraz zrobię, jeszcze jest. Będziesz jadł te rybki jeszcze?
Będę. Ja już papierosów nie mam.
Kupiłem dwie paczki.
O, pesy mi kupię, to dobrze, bo ja lubię pesy. Palić peski. Gdzie jest moja... A tu jest, dobra, dobra. Ale ten Ryszard, ale ten Ryszard, on prowokuje mnie. W domu nie będzie źle. On prowokuje mnie. Ale ten Ryszard, ale ten Ryszard, on prowokuje mnie. I mi w domu nie będzie dzisiaj źle. O, o. Kochani widzowie, przepraszam, że tak długo mi nie było. Powtarzam, przepraszam was z tego, z serduszka was przepraszam, że tak długo mi nie było, ale bardzo mnie bolał żołądek. Bardzo mnie żołądek bolał po tych truskawkach i w ogóle nie mogłem wyjść z ubikacji. Powtarzam, bardzo mnie bolał żołądek po tych truskawkach i nie mogłem wyjść z ubikacji, widzowie. I teraz dopiero wyszedłem, widzowie. Więc kochani widzowie, nie mogłem wyjść z ubikacji po tych truskawkach, co mi tata dał. I musiałem zostać dłużej w ubikacji, bo mnie żołądek bolał. Bo mnie, widzowie, żołądek bolał.